To nie jest kolejny serwer, który padnie po dwóch dniach. Wystartował nowy projekt Anarchia S M P, tworzony z myślą o graczach, którzy chcą grać na serio, bez chaosu, prowizorki i kompromisów. Od samego początku stawiamy na jakość i dostępność. Każdy gracz otrzymuje dostęp do autorskiego, customowego modpacka przygotowanego specjalnie pod ten serwer. Co ważne, udostępniamy aż trzy wersje modpacka, z których każda jest dopasowana do różnych podzespołów. Niezależnie od tego, czy grasz na słabszym sprzęcie, czy na mocnej konfiguracji, możesz wybrać wariant najlepiej dopasowany do swojej wydajności i komfortu gry. Projekt posiada serwerowego Discorda, voice chat w grze, anti-X-ray, a administracja pełni rolę neutralnych dozorców bez faworyzowania, bez G M jeden i bez ingerowania w rozgrywkę. Każdy gra na tych samych, jasno określonych zasadach. Dla zachowania balansu rozgrywki na serwerze w jednym momencie może istnieć maksymalnie jeden mace. Jeśli zdobędziesz Heavy Core, a mace już istnieje, nic nie tracisz, będziesz mógł go wykorzystać, gdy mace zostanie zniszczony lub w przyszłości w craftingu Księgi Odrodzenia. Dzięki temu przedmiot zachowuje wysoką wartość. Dodatkowo Crystal P V P dostało nerfa. Od teraz krystale i anchory biją po prostu trochę mniej. Dbamy również o atmosferę i społeczność. Przed oficjalnym startem planujemy wspólną rozgrywkę testową, rozmowy, poznanie się, sprawdzenie stylów gry, a w niektórych przypadkach nawet zawarcie pierwszych sojuszy. Rozgrywka. Start na mapie o promieniu trzy tysiące kratek od zero zero. Po ustalonym czasie nastąpi otwarcie Netheru, a następnie Endu. W Endzie dostępna będzie ograniczona liczba elytr, co nada temu przedmiotowi realną wartość i znaczenie. Całość inspirowana klasycznym stylem Anarchia S M P. Serwer działa na płatnym hostingu, a cała mapa zostanie wygenerowana wcześniej przy użyciu Chunky, co praktycznie eliminuje lagi i generowanie terenu w trakcie gry. Wymagania: sprawny mikrofon. Jeśli jesteś zainteresowany, link do Discorda znajdziesz w bio. Wszelkie pytania możesz zadać na Discordzie lub w komentarzach pod tym TikTokiem.